What in... God.
To są dzieci? Grubo polecieli z tym tematem, nie ma co.
Rozdział 8. A lud twój walczył na polach mojego syna, w ziemiach Izraela. Ma ziemia zniszczona, a me nasienie utwierdzone przed Babilonem i Asyrią i Rzymem, lecz poległa przed muzułmanami i w wyprawach krzyżowych i zdradziło w czasach faryzeuszy, jak zostało spisane przez Barucha słowami płaczącego Jeremiasza. Prorocy przepowiadają kłamliwie, kapłani nauczają dla zysku, a lud mój to lubi. Księgi spisywane według ich porąbanego Mesjasza.
Niespodzianka.
Oh, Jesus! Who? Then you'll have. God wants me dead? Okay.
A chociaż w jakiś sposób wiadomo? Czy ona tutaj do mnie idzie? Bo wyglądało, jakby się cofała. O, latarka. Fajnie, w beczkach się też mogę chować. Ciemno jak w dupie. Nie utrudnia mi tego, po prostu przejść przez okno. Fajnie, podoba mi się to. Mogę się obracać, patrzeć, co jest przy dziury, ewentualnie wychylać się.
Zdaje się być czysto, nie? No się, tutaj zawsze było czysto, także... No bo kontrol w krzakach, aby... Sięgając do pasa. No dobra. Naprawdę wiele opcji ukrywania się. Dobra, który tu chce mojej śmierci? Ej, ładuj się. Aha, no tak, przecież muszę sam się ładować pod to łóżko. Dobra, teraz V. Aha, czyli jak ktoś jest w pobliżu, to mi mikrofon wariuje. Ten ktoś jest na zewnątrz. Nie, zaczyna się robić ciekawie. Jak się podniesiemy szybko. A, w sensie, że to ja tak hałasuję. No dobra. No, ej. Być tą klamkę. Aha, bo to się otwiera i do przodu. Na co reaguje ten mikrofon?
Knew our days of old.
Na tego gościa?
Save now, O Lord, remainest forever.
No, super. Gdzie jesteś?
These were the words of lamentation, generation to generation.
Oddala się. Dobra. Tam polazłeś.
Forsaken, true forsaken. I will turn unto thee, turn thou unto us, and we shall be turned. The foxes, foxes walk upon it.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
You are this moment. For these things pass away. Day and paradise fade.
O, a już chciałem wychodzić. Dobrze, że tego nie zrobiłem.
Foxes walk upon it.
No przecież on był tutaj zaraz i teraz...
The mountain of Zion was desolate. Foxes walk upon it.
Upsik. Zamknięte.
Forsaken. True forsaken. These were the words of Leonard.
Czyli w tych krzakach muszę nawet na niego uważać. Tak stwierdziłem, że po prostu go sobie oleję. Nie wiem, czy jest sens, żeby...
God.
Jesus crying for oh, we're gonna have to put him down.
The fuck was that?
No, I don't want to. Okay, hold him down. Give me the knife.
Co tu się stało właśnie? <laughs> No dobra, to było dziwne. No ale, no dobra. Tam nie mogę wejść, chciałem wejść do środka, nie mogę. O, tędy może będę? Też nie. Dobra, trudno. Trudno się mówi i idzie się dalej.
Oh no. Daddy. Daddy, help. Fire. The lamp's still, Daddy. Please. Daddy, oh God. Daddy, help us. Oh God.
They can't even see me. It's like they're hypnotized.
Kochanie, bądź silna. Papa na każdej mszy powtarza, że Bóg pokazuje nam nasze grzechy we śnie. Musimy się z nimi zmierzyć, jeśli chcemy się pogodzić z Bogiem. Jeśli wizje są coraz gorsze i nie możemy przestać śnić nawet po przebudzeniu, to znaczy, że męka się zbliża. Będzie ciężko, ale po drugiej stronie czeka raj. Bóg nas kocha i nigdy nie da nam zbyt dużego brzemienia. Zawsze twój Filip.
God has sent us this woman.
Lynn!
Falling like a rebellious angel from the sky.
Fuck.
Take the gag off.
Czyli co, mamy Lynn?
God, I ask you, who is this outsider?
It's enormous. Some sort of hillbilly Vatican.
No, bez przesady.
How could all of this have been here and nobody knows about it? It's not possible.
You already revealed your tongue, leads with nothing but lies. God's truth is here now. Come directly.
Ej. Czemu z bani otwieraj to?
God, I lay these hands on this dissembling sinner and ask that you reveal the truth. Pray with me, children. God, give me voice. God, guide my hand.
O. Ale osmarkana ta figura. Albo obrzygana. Tak czy inaczej wygląda na zaniedbaną. Dobra, pokaż mi, ile mam baterii. Cały czas tylko jedną? Czy podnosiłem dwie albo trzy po drodze? A znowu ten brzydol. Do tyłu. A i zaraz. Myślałem, że to gdzieś... Tak, to gdzieś prowadzi. Dobra, w jedynce udało mi się zepsuć grę i rozmnożyć... Nie, to był Whistleblower. Ewangelia. Okay. Ewangelia Sullivana Knota. Dobra, tą część już znamy. Tutaj nic nie poznamy. To będzie coś fajnego za tymi drzwiami. No. Nie, zawiodłem się strasznie.
Nie była jakaś msza i nie mogę nawet pójść zobaczyć, co tam się dzieje. Jakie kulty, jakie... Co z ich kultem?
Give me your lives. Give me your children. Give me their lives. I'll save you. Only so many times a body can promise the end of the world.
Taki trochę jakby Meksykanin. Ups.
Val, is that you?
Powiedzmy, że tak, gdzie jesteś?
I'm ready for the hook. Take me down and give me the sweet temptation. I'm ready for the hook, Val. I did my eyes just like you asked. All my anger been boiling down to a heart and a drum.
To seek your love. To test those sins because
Wiem, do co siedzisz. Zupa była zasłona.
I refuse to send my children
No. Siemaneczko.
to serve. I cherish that punishment.
Dobrze, za chwilę zejdę do tej dziury.
Grace.
Właściwie to teraz. Jump. Na Q to samo. Dobra. Dobra, czy ktoś chce ze mną o czymś porozmawiać? Chwila, moment. O. Wiedziałem, że coś tu na mnie będzie czekało.
Help. Help me. God, help me. Now, Papa. You too long gone. I've done everything you said. I disobeyed a child. I love Papa. Tell Papa I love him. God.
No co jest? Weź się obudź, gościu. Otwórz te drzwi w końcu.
Shit.
Otwieraj te drzwi. Ale ty jesteś cholera toporny.
Teraz tylko powolutku. To nie było powolutku. Bateria. Bateria. Okej. Jedna jest. Z góry wiemy, że te drzwi są zatrzaśnięte. Zatrzaśnięte? Tak. Zatrzaśnięte. Ewangelia Sullivana Knota znowu. Dobra, nie oglądamy tej Ewangelii. Jakieś bzdury tam wypisują. Zatrzaśnięte. Tam się coś ostrego dzieje. Moja żona!
Oh, God damn it.
Uciekaj! No. Coś tutaj słyszę. Mogę wyskoczyć? No, bajer! Dobra. I zobaczmy, czy mogę się uleczyć. Nie. Wstawaj, dziewczyno.
Oh, God, Blake.
Are you okay?
No.
What the fuck?
I don't know. Oh, shit. We have to run.
Dobra, ale poczekaj na mnie. Siu. No i co na to teraz?
Lynn, where are we going?
No i co?
Away from here. Anywhere but here. Ah! Oh, God. Oh, my stomach.
What is it?
It hurts. Something's wrong. Fuck.
Nie mów, że rodzisz. To szybko trochę.
I have to stop. I need... Oh, God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
God.
Czy ona chce mi powiedzieć, że nie dotrzymała mi
What did they do to you?
I can't talk about it.
wierności?
Lynn,
Please don't ask me. They're coming. They're coming!
Idziesz? Idź, kobito, idź. Przejdź tą grę za mnie, proszę, ja się boję. Nawet włączę mikrofon.
I don't know. He's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here.
Pregnant. What the fuck is going on?
I can't. Not now. Let's just get away from this place. Please.
Okay.
Soak the earth with their blood! Rip the devil from her belly and crush it beneath your boot heel.
Oh, God. Stay back!
And we must
We'll be gentle. I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
God wants
God, no! No!
God wants the child.
Ej, ała, moja kamera.
Get off me! Get off me!
God wants
Lynn! Lynn! No, you...
No!
You motherfuckers! Get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Lynn! Ah! Fuck you!
I watched my father fuck your god to death.
Lynn, no! Wait! No, wait! No!
There you go.
No! No! Oh, for fuck's sake!
Ej, nie zabijaj jej.
Take her home. I must share my love with the father.
Motherfucker!
Kurde, to jest facet czy kobieta?
Love you. Not like I do. Yes, my love. Well, we have mother. I think I'll see you again.
Oh, shit! Lynn! Oh, God. Lynn!
Ej, okularów nie mam?
Jesus. Jesus, God. Fuck were they?
No, dobrze się stało.
Called them heretics. They called Lynn mother.
O.
It's not just a cult.
Obraz się wyostrzył.
It's two sides. Christians and something else.
Chrześcijanie? No powiedzmy. No i heretycy. Jesteśmy wewnątrz wojny religijnej.
How the fuck do I get out of here?
Trzy bateryjki. Podoba mi się to. Lynn, gdzie jesteś? A, czyli tak kucamy w wodzie, się po prostu w niej zanurza. Kamera musi być naprawdę epicka, skoro się nie przemacza. Dobra, do tego kamienia i muszę wstać jak najszybciej. Jakiś pomysł, żeby te plamy wody, żeby się ich pozbyć? Dobra, tam jest jedna opcja i druga opcja. To jest bliżej. Dobra, on chyba jest tutaj tylko sam. On jest chyba tutaj sam.
Ej. Jestem pod tym łóżkiem w końcu, czy tak? Dobra.
Take it easy. Take it
The spirit entered the cut of my mind and made seed there.
The whoring of our children, it is upon us.
No ale ojciec Ezekiel to był ten typek, którego Ewangelię żeśmy znajdowali. Ewangelia Samuela... A nie, dobra, Samuela Knota. Okej. Mój błąd. No pora sprawdzić, na co stać tych heretyków. No, chodzi nawet po wodzie. O! Jak miło. Dobra. Ostrość centruje się na tym. Tam jest dwóch. To jest pusto. Musimy w takim razie w tym kierunku zobaczyć, co się dzieje. Co się czai w tym domu. A następnie idziemy dalej. Znowu to samo. Tym razem teleport do szkoły. I jakimś magicznym cudem mam kamerę. Poprzednim razem jej nie miałem.
What the hell? I'm dreaming.
Flashback?
Or I'm out of my fucking mind.
I tym oto akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Outlasta 2. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania i widzimy się następnym razem. Cześć!